Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Szkoły Czarnieckiego przyszliśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Radosnych, spokojnych i przede wszystkim zdrowych Świąt Bożego Narodzenia oraz jak najwięcej sukcesów w nowym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Ja dołączając się do życzeń, które tutaj pięknie zostały złożone, w imieniu swoim, swojego zastępcy, całej kadry kierowniczej, chciałbym złożyć serdeczne życzenia świąteczne, aby ten zbliżający czas spędzili Państwo w atmosferze rodzinnej, bez zmartwień, pośpiechu. Na ręce Waszych rodzin, bliskich kieruję również szczególne życzenia za zrozumienie trudów naszej codziennej służby i, i pracy. Również najlepsze życzenia na zbliżający się nowy rok. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Czcigodni księża, panowie komendanci, drodzy funkcjonariusze, pracownicy cywilni policji i zaproszeni goście. Nie pozostaje mi nic innego, jak oczywiście dołączyć się do wspaniałych życzeń pana komendanta. Moi drodzy, ten rok dobiega końca i ja ze swojej strony chciałbym bardzo serdecznie wam podziękować za i współpracę, i działania. Muszę powiedzieć, że tych inicjatyw wspólnych było bardzo dużo.
Również i o charakterze profilaktycznym. Przypominam sobie tutaj oczywiście gminę Kluczesko. Bardzo serdecznie Wam za to wszystko dziękuję, a nade wszystko dziękuję za zapewnienie porządku i bezpieczeństwa publicznego mieszkańcom naszej ziemi włoszczowskiej. Przyjmijcie od nas, od Biura Poselskiego najserdeczniejsze życzenia na nadchodzący czas. Niech w sercach każdego z Was ponownie narodzi się Pan Jezus i wypełni Wasze serca wiarą, nadzieją i miłością.
Czas Świąt Bożego Narodzenia to y, czas radości, czas wspólnego y, bycia ze sobą. Tak samo i dzisiaj tutaj jesteśmy razem. Y, życzę przede wszystkim spokoju, spokoju nam wszystkim. Y, wiem, że część z Państwa będzie w tym czasie zasiadało tutaj y, w komisariacie, będzie w komendzie pilnować porządku publicznego po to, żeby inni mogli świętować, czy w święta, czy w Wigilię, czy w Sylwestra, ale wierzę głęboko w to, że będzie to czas spokojny również dla Was, a tym samym i dla nas. Życzę przede wszystkim zdrowia, no bo czego można życzyć funkcjonariuszom? Zdrowia, życzliwości ludzkiej, bo również w Waszej pracy jest to istotne i ważne, oby ten czas, który nadchodzi, ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był dla nas wszystkich lepszy, abyśmy, że tak powiem, byli dla siebie życzliwsi, bardziej otwarci, a wtedy na pewno będzie nam się żyło lepiej, a tym samym i pracowało. Wszystkiego dobrego. Mam tutaj skromny upominek, kalendarz, oby te trzysta sześćdziesiąt pięć dni przebiegało, panie komendancie, dla was wszystkich w spokoju i w miarę możliwości dla nas wszystkich wolno. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy. Dobrze mnie rózga, także.
Chciałem podziękować panu komendantowi za zaproszenie na tą tak wspaniałą uroczystość. Chciałem w imieniu swoim i prokuratora okręgowego życzyć przede wszystkim funkcjonariuszom policji spokojnych świąt. Ten trudny rok dobiega końca, rok pandemiczny, rok wojenny. I no, dziękuję za tu wyciężoną pracę, proszę o jeszcze. No i życzę wypoczynku w czasie świąt i Nowego Roku. Dziękuję.
Dobrze, bardzo dziękujemy za życzenie. Jeżeli ktoś ma jeszcze życzenie, życzenie przekazać życzenia, to bardzo proszę.
Pan komendant patrzy na mnie. Drodzy Państwo,
Panie komendant. Aha.
Drodzy Państwo, Panie Komendancie, Panie i Panowie, dziękuję serdecznie za dotychczasową pracę, współpracę, za wszystko, co dobrego od Was otrzymaliśmy jako Ośrodek Sportu i Rekreacji we Włoszczowie. Życzę oczywiście dla Was i dla Waszych rodzin zdrowych, pogodnych świąt i oby dalej ta współpraca tak się pięknie rozwijała i tak kwitła. Dziękuję pięknie.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. No i nasi, nasi emeryci, tak?
Panie komendancie, w imieniu wszystkich naszych emerytów chcielibyśmy tu na Pana ręce w imieniu nas wszystkich podziękować, że pamiętacie o nas, że jesteśmy zapraszani. Życzymy wszystkiego najlepszego na Pana ręce Pana komendanta, dla wszystkich policjantów. Policjantów musimy pocieszyć, że na, na emeryturze też jest fajne życie. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.